Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
W studiu Polskiego Radia w Warszawie poseł Andrzej Jaworski, poseł Prawa i Sprawiedliwości.
Dzień dobry, panie pośle, witamy.
Dzień dobry, witam serdecznie, pozdrawiam.
Panie pośle, jak to będzie z tym zasiłkiem 500 zł na drugie kolejne dziecko? Bo wczoraj słyszałam panią premier Beatę Szydło, która miałam wrażenie, że teraz już rozważa albo nie wyklucza wprowadzenia jakiegoś tam cenzusu majątkowego. Mówi, że to jest dobry moment na konsultacje i dyskusję na ten temat, że słyszy także takie argumenty, że nie wszyscy powinni taki zasiłek dostawać. A mi się wydaje, że ona nie słyszy od wczoraj tych argumentów, bo te argumenty między innymi w kampanii się pojawiały. Pytali o to dziennikarze, mówili o tym różni eksperci, no, że może taka polityka państwa nie powinna być, że każdy dostaje zasiłek na dziecko. Jak to właściwie ma być?
Pani redaktor, ja słuchałem wypowiedź pani premier dokładnie i pani premier, odpowiadając na pytanie dziennikarza, czy dyskusja na ten temat jest jej znana, odpowiedziała, że jest jej znana i że ta dyskusja się prowadzi. Ona pewnie będzie się prowadzić. Natomiast zastrzegła także, że program, który został przedstawiony w czasie kampanii wyborczej i ustawa dotycząca tego zagadnienia nie została zmieniona. Taka ustawa będzie skierowana do parlamentu, a dyskusja będzie się pewnie toczyć. Natomiast oprócz aspektu ekonomicznego ta propozycja ma także aspekt demograficzny i ze względu właśnie na ten aspekt jestem przekonany, że ta ustawa zostanie wprowadzona i będzie przyjęta w takim wymierze, w jakim był ten program przedstawiony w czasie kampanii wyborczej, że się nic nie zmieni.
I tak pana zdaniem powinno być, że na przykład Andrzej Jaworski, poseł Andrzej Jaworski powinien też taki zasiłek na dzieci brać? Pytam o pana, bo ja mam tylko jedno dziecko, więc...
Przypomnijmy o tym, że mamy sytuację dokładnie taką, że mamy możliwość wybierać. Ja rozumiem, że osoby, które są dobrze sytuowane, które nie potrzebują takiej pomocy, nie będą musiały o taką pomoc występować. Natomiast zwróćmy uwagę także na to, że jest wiele rodzin, które wydawałoby się, że mają dobre warunki mieszkaniowe, mają dobre warunki bytowe, ponieważ zarabiają całkiem niezłe pieniądze, ale ze względów różnych, także ze względów kredytowych, ze względu na pułapkę kredytów frankowych, dzisiaj mają poważny dylemat, poważny problem, czy starać się o kolejne dziecko, czy się nie starać. I ten projekt, projekt prorodzinny, ma służyć właśnie temu, aby młode rodziny, które w tej chwili być może zastanawiają się, w jaki sposób ograniczyć swoją karierę, dotyczy to zwłaszcza kobiet, mogły w taki sposób pokierować swoim życiem, aby nie musiały z niczego rezygnować, a te środki mogłyby pozwolić na to, aby właśnie dziecko wyczekiwane i bardzo przez nich pożądane mieć.
W pierwszym wywiadzie prasowym wicepremier i minister rozwoju Mateusz Morawiecki powiedział, że obiecane w kampanii wyborczej te ustawy dotyczące zasiłków na dzieci, wyższej kwoty wolnej od podatku PIT i niższego wieku emerytalnego zostaną szybko przygotowane, ale w życie będą wprowadzone w miarę jak budżet państwa będzie je w stanie sfinansować. Co to w praktyce oznacza? Czy to jest taka informacja, że przyjrzymy się temu, zobaczymy, no nie wiem, mamy na to 4 lata na realizację. To jest tego typu przekaz?
Nie, no panie redaktor, no przecież przekaz jest jednoznaczny. Oczywiście różne osoby różne rzeczy mówią, natomiast za ten projekt osoby odpowiedzialne wypowiedziały się jednoznacznie, że jeszcze w tym roku projekt zostanie skierowany do Sejmu i zrobimy wszystko, żeby zaczął obowiązywać w pierwszym kwartale przyszłego roku.
Ale to zasiłki na dzieci, a tam jest jeszcze w tym pakiecie wyższa kwota na przykład wolna od podatku.
No i ten element też jest bardzo ważny, dlatego że wracając i nawiązując także do tego pytania poprzedniego, bo to się wiąże z tym, kto dzisiaj płaci największe podatki?
Mhm.
Największe podatki tak naprawdę płacą i rodziny wielodzietne, i te osoby, które wcale najwięcej nie zarabiają. To dotyczy także niestety podatków związanych z firmami prowadzącymi u nas działalność gospodarczą. Dlatego ja bardziej chciałbym się skupić na tym, żeby te zaproponowane przez nas w czasie kampanii wyborczej propozycje zostały jak najszybciej wprowadzone, niż zastanawiać się nad tym, jakie będą w tej chwili problemy, aby to wprowadzić. Problemy są po to, aby je rozwiązać i po to jest cała masa ekspertów, osób, które mają to przygotować, aby te wszystkie kłody, które są teraz rzucane przeciwko tym projektom, zostały w jakiś sposób ominięte. Nie rozumiem także osób, które z różnych względów, właśnie dlatego, że są dobrze sytuowane, robią wszystko albo próbują zdyskredytować ten projekt, bo nie słuchałem wczorajszej rozmowy w Radiu Gdańsk porannej, ale słyszałem, że osoba, która tam występowała, mówiła, że ten projekt jest zupełnie niepotrzebny. Ja się z takimi pomysłami, znaczy z takimi twierdzeniami, tak, no jeżeli to jest prawdą,
A powołuje się pan na Ewę Lieder, tak? Z Nowoczesnej? Znaczy tak chyba taki przekaz dokładnie nie był. Ona ma faktycznie wątpliwości, ale nie krytykuje tego w czambu. Taki był przekaz.
no ale to już, ale wie pani, no jeżeli politycy, którzy dopiero wchodzą do życia tego politycznego, właśnie takimi informacjami próbują epatować otoczenie, że mam wątpliwości, czy to jest potrzebne, czy to nie jest potrzebne, to nie tędy droga.
Nie, mają wątpliwości, czy Polskę na to stać, czy budżet państwa na to stać. To o to chodziło.
No i to jest właśnie ten problem. Każdy, kto ma w miarę dobrze poukładane swoje życie i ma zapewnione, że będzie osiągał przez najbliższy czas jakieś dochody, ma wątpliwości, czy stać Polskę na to, aby polskie rodziny mogły w końcu także ten komfort poczuć i aby polskie rodziny myślały nie o tym, z czego wyżywić dzieci, z czego kupić im ubrania czy podręczniki, tylko żeby myślały o swojej rodzinie. No, ja nie godzę się na taki przekaz.
Dobrze, idźmy dalej.
Wydaje mi się, że to jest niewłaściwe, że właśnie zwłaszcza robią to politycy tej nowej partii, która coraz bardziej przypomina mi przybudówkę Platformy Obywatelskiej.
Jeśli... Czy będzie realizowana budowa elektrowni jądrowej, panie pośle?
Ja, panie redaktor, na to pytanie zawsze odpowiadałem z pozycji wiceprzewodniczącego Komisji Skarbu Państwa. I tak jak rozmawialiśmy kilka lat temu, tak do dzisiaj nic się nie zmieniło. Nie dostaliśmy, teraz mam nadzieję, że nowy minister przedstawi nam w końcu informację, na którą czekamy, która była utajniona przez Platformę Obywatelską, ile projekt budowy elektrowni atomowej będzie kosztował tak naprawdę i z czego będzie realizowany, bo te informacje nigdy nie zostały przedstawione.
Ale dobrze, ale czy jest stanowisko...
Wiemy tylko i wyłącznie, że ta firma została powołana po to, aby wydawać setki milionów złotych, które zostały wydane i zmarnowane, a do dzisiaj nawet nie została wybrana lokalizacja pod elektrownię atomową, więc rozmawiamy o czymś, co jest największą fatamorganą w historii gospodarczej powojennej Polski.
Ale pana zdaniem powinna ta polityka... I co, i trzeba to przeciąć? I trzeba to skończyć, ten projekt? Bo nie wiem, bo prawdopodobnie jest za drogi. Czy go realizować, poznając szczegóły?
No, ale proszę zwrócić uwagę, że właśnie osoby, które tak bardzo martwią się o to, czy stać nas będzie na to, aby polskie rodziny mogły poczuć się komfortowo i mieć zabezpieczony byt ekonomiczny dla swoich dzieci, w ogóle nie martwią się o wydatki, które są dużo wyższe, które dotyczą inwestycji, która w żaden sposób nie jest w żaden sposób nawet na papierze zbudżetowana.
Nie zadałam wczoraj takiego pytania, więc nie wiem, jaka jest odpowiedź na to pytanie.
I dzisiaj, jeżeli ktokolwiek będzie mówił o tym, że jest za budową albo jest przeciwko budowie, to będzie mówił tak naprawdę na podstawie chyba wróżenia z fusów, bo nie ma żadnej podstawy, aby takie wnioski wyciągać.
Podkreślił pan swoje zainteresowanie sprawami Skarbu Państwa. To ja mam takie pytanie, czy pana zdaniem nowy minister skarbu powinien rozważyć, zmienić prezesów naszych dużych koncernów na Pomorzu? Pytam oczywiście o prezesa Energi i Andrzeja Tersa i o prezesa Lotosu Pawła Olechnowicza. Jakie ma pan zdanie na ten temat?
Ja od dłuższego czasu w tym temacie wypowiadałem się jednoznacznie, że zmiany są potrzebne. Ostatnie decyzje, zwłaszcza w Enerdze, są bardzo kontrowersyjne, ale rola posła to jest rola kontroli i przedstawiania swoich opinii, natomiast rolą ministra jest podejmowanie decyzji. Jakie decyzje zostaną podjęte, tego nie wiem.
A pan ma nadzieję, że...
Ja chciałbym, aby dokonały się zmiany.
I jeszcze jedno pytanie. Spotkaliśmy się tutaj w studiu Radia Gdańsk w dzień po wyborach i mówił pan wówczas o jakby rozważeniu, o konsultowaniu sprawy zbierania podpisów pod wnioskiem o referendum w sprawie odwołania prezydenta Gdańska Pawła Adamowicza, że musi pan to skonsultować, bo to, że pan jest zwolennikiem takiego rozwiązania, to wiemy od dawna. I muszę panu powiedzieć, że pytałam potem wielu polityków na ten temat, także z Prawa i Sprawiedliwości. Mam wrażenie, że nikt tego nie popiera.
Ja nie wiem, kto popiera, kto nie popiera.
Co pan zamierza?
Zauważyłem, że także pani lider zmieniła zdanie i od momentu, kiedy...
Zmieniła zdanie?
No tak, z tej wczorajszej rozmowy ten fragment akurat...
Tak, powiedziała coś takiego, ja przypomnę może słuchaczom, że zamiana prezydenta Pawła Adamowicza na prezydenta Andrzeja Jaworskiego to nie byłoby dobre rozwiązanie. O tak mniej więcej to wyglądało.
No tak, ale tylko nie zapominajmy, że ktoś, kto w czasie kampanii samorządowej nie wszedł do drugiej tury, a potem po wyborach wstąpił do komisji konsultacyjnej Pawła Adamowicza, dzisiaj niejako pewnie będzie reprezentował i reprezentuje stanowisko prezydenta miasta Gdańska.
No dobrze, ale panie pośle, gdybyśmy jakby troszkę się skupiliśmy tutaj na pani Ewie, a ona nie ma <laughs> szansy się bronić, porozmawiajmy o referendum.
Jeżeli ktoś udaje, że jest niepolityczny, a później wstępuje do nowej partii politycznej. No ja wczoraj też, pani redaktor, nie miałem szansy się bronić.
Tak, to prawda, ale dużo miejsca poświęcamy.
I to jest bardzo często, że pani redaktor, to jest właśnie bardzo, bardzo często jest tak, że kiedy w Radio Gdańsk są zapraszani goście, którzy w sposób jednoznaczny albo próbują mnie krytykować, albo mówią rzeczy nieprawdziwe, to później nikt do mnie nie dzwoni z prośbą o komentarz.
Dobrze, ale już się pan do tego odniósł.
Natomiast kiedy ja próbuję się do tych rzeczy odnosić, to mamy sytuację taką, że jest temat ucinany.
Mhm. Dobrze, tylko nie chciałabym, żebyśmy się tylko i wyłącznie skupiali na pani Ewie Lider, jeśli pan pozwoli.
I ja wiem, że są osoby niestety także związane z Prawem i Sprawiedliwością, którym specjalnie nie zależy na tym, żeby w Gdańsku zmienić pewne rzeczy radykalnie, bo nie mają wiedzy na temat tego, w jaki sposób Gdańsk jest zarządzany i co się w Gdańsku dzieje.
Niech mi pan powie... No właśnie, i co dalej z tą inicjatywą pańską?
Ja jeszcze raz przypominam to, co powiedziałem zaraz po wyborach. Są stowarzyszenia, są ruchy w Gdańsku, prawdziwe ruchy obywatelskie, które się tak nie nazywają, ale które dbają o mieszkańców Gdańska, zwłaszcza tych mieszkańców, którzy żyją w najtrudniejszych warunkach. I te osoby bardzo mocno nalegają na to, aby doprowadzić do jak najszybszych zmian w Gdańsku. Natomiast powtórzę dokładnie także to, co powiedziałem wtedy. Jeżeli będzie organizowana przez te ruchy, przez te organizacje jakakolwiek akcja, to ja będę tym ruchom pomagał, natomiast na pewno nie będę inicjatorem. I dokładnie to mówiliśmy sobie po wyborach.
Rozumiem? Mhm. Dziękuję bardzo za rozmowę. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia.
Rozmowa kontrolowana.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.